Wyobraź sobie, że jesteś na obcej planecie. Kolory nieba są inne niż te, które znasz. Krajobraz ma dziwne formy i nie przypomina niczego, co widziałeś wcześniej. Powietrze jest inne i pachnie inaczej. Ale to nie jest inna planeta. To wszystko jest tutaj, na naszej Ziemi. Dzisiaj opowiem Ci o 10 miejscach, które wyglądają jak z innego świata. Są tak wyjątkowe i piękne, że trudno uwierzyć, że znajdują się na naszej planecie. Posłuchaj uważnie, bo to naprawdę niezwykła podróż. Pierwsze miejsce to depresja Danakilska w Etiopii. Jest to jedno z najgorętszych miejsc na Ziemi. Tam ziemia jest pełna kolorowych solanek i dziwnych formacji skalnych. Temperatura jest tak wysoka, że chodzenie tam przypomina spacer po bardzo gorącej pustyni. To miejsce jest ciekawe, bo naukowcy mówią, że wygląda jak powierzchnia innej planety. Wyobraź sobie, że stoisz tam, otoczony żółtymi i zielonymi skałami, a nad głową masz jasne, niebieskie niebo. Teraz przeniesiemy się do Peru. Tam, w wysokich górach, znajduje się góra, która wygląda jak tęcza. Jej powierzchnia ma kolorowe pasy, które powstały z minerałów. Każdy pas jest innego koloru. Czerwony, zielony i żółty. To wygląda jak wielki obraz namalowany przez naturę. Dla ludzi, którzy tam mieszkają, ta góra jest bardzo ważna i ma wielkie znaczenie. Następne miejsce jest w Boliwii. To największa solna pustynia na świecie. Kiedy pada deszcz, pustynia zamienia się w ogromne lustro. Całe niebo odbija się w wodzie, która leży cienką warstwą na ziemi. Kiedy jest sucho, pustynia jest całkiem biała i płaska. Wygląda to tak, jakbyś chodził po innej planecie albo po chmurach. Mówi się, że astronauci przyjeżdżają tam, aby ćwiczyć przed lotami w kosmos. Kolejne miejsce to Dolina Śmierci w Stanach Zjednoczonych. To miejsce jest znane z tego, że jest tam bardzo gorąco. Czasami temperatura dochodzi do 50 stopni. To pustynia pełna piasku i kamieni. Ale najciekawsze jest to, że kamienie tam same się poruszają.
Powoli, bardzo wolno zostawiają ślady na ziemi. Nikt do końca nie wie, jak to się dzieje, ale wygląda to bardzo tajemniczo. Następnie przeniesiemy się do Jordanii. Tam jest pustynia, która ma czerwony piasek i bardzo wysokie skały. To miejsce wygląda niezwykle. W dzień piasek jest czerwony i gorący, a w nocy wszystko zmienia kolor. Kiedy świeci księżyc, skały wyglądają, jakby były ze srebra. To miejsce wygląda spokojnie, ale jest pełne piękna i tajemniczości. W Morzu Karaibskim znajduje się wielka dziura w oceanie. Nazywamy to miejsce Błękitnym Oczkiem. Ma ponad 100 metrów głębokości. Z góry wygląda jak ogromne, ciemne oko. Kiedy nurkujesz w tym miejscu, możesz zobaczyć, jak głęboka i ciemna jest woda. To miejsce jest bardzo piękne, ale jednocześnie bardzo tajemnicze. Teraz odwiedzimy Park Narodowy Yellowstone w Stanach Zjednoczonych. To miejsce jest znane z gorących źródeł i gejzerów. Woda tam jest bardzo kolorowa. Pomarańczowe i niebieskie kolory tworzą obrazy, które wyglądają jak z bajki. Pod ziemią jest wielki wulkan, który kiedyś może się obudzić. Dlatego to miejsce jest piękne, ale też trochę niebezpieczne. Następnie pójdziemy do Chin, gdzie znajduje się Park Narodowy z wysokimi skałami. Te skały rosną prosto w górę i wyglądają jak igły, które wystają z ziemi. Często otacza je mgła, która jest gęsta i zielona. Ten widok przypomina bajkę. To miejsce było inspiracją dla filmu o górach, które pływają w powietrzu. Później odwiedzimy Turcję. Tam jest miejsce, które wygląda jak śnieżny zamek. To białe tarasy, po których płynie gorąca woda. Nazywamy to miejsce Pamukkale. Białe skały i błękitna woda tworzą razem piękny obraz. To miejsce jest znane od bardzo dawna. Ludzie wierzą, że ta woda ma moc leczenia. Na końcu naszej podróży odwiedzimy Kamczatkę w Rosji. Tam jest wiele gorących źródeł i gejzerów. Woda i para tworzą tam obraz, który wygląda jak z innej planety. Wokół tego miejsca jest dzika przyroda, której człowiek jeszcze nie zmienił.